Cześć, widzowie! Dzisiaj będę pokazywał moją kolonię Lasius Niger. Jak widać, mają zbudowaną też bazę i tak właśnie wygląda ich gniazdo. Jeszcze wam pokażę ekosferę. Tak właśnie wygląda. Zielona jest, się trochę odbuduje, bo trochę była zniszczona. Nie wiem dlaczego, no bo pleść się zrobiła i były komedie w tej ekosferze. A tak właśnie wyglądają mrówki, pupcie te małe. Tu pająk jest. Tak o będziemy pokazywać. Znaczy ja będę pokazywał. I tu jest właśnie tak właśnie widać z tej strony. Tak wygląda z tej strony. I jest oczywiście fajnie. Jak widać, są bardzo fajne mrówki. I są bardzo fajne. Ja bardzo lubię je.